Witamy Państwa bardzo serdecznie na gali podsumowującej konkurs Nauczyciel z klasą. Witam w imieniu organizatorów Młodzieżowej Rady Gminy Piaseczno, portalu dla mieszkańców Wspólne Razem, Rady Oświatowej oraz Fundacji Pomóż Dorosnąć.
A witają w kolejności pani Ewa Lubianiec, Fundacja Pomóż Dorosnąć, Kamila Gibas, przewodnicząca Rady Oświatowej i Michał Iwan, przewodniczący Rady Młodzieżowej Gminy Piaseczno.
I Piotr Kandyba, założyciel portalu Wspólne Razem.
I jeszcze tu do nas zmierza pani Hania Michalak, też Fundacja Pomóż Dorosnąć.
Chcielibyśmy teraz powitać wszystkich Państwa, przede wszystkim nauczycieli, przedstawicieli władz samorządowych, dyrektorów szkół, media, organizacje pozarządowe, młodzież, mieszkańców, naszych przyjaciół wszystkich. Witamy serdecznie.
Na początku powiemy o idei konkursu. Kiedy rok temu spotkaliśmy się z Piotrem, to czuliśmy potrzebę pokazywać dobre praktyki współpracy z młodzieżą, szczególnie jeżeli chodzi o nauczycieli. Chcieliśmy, by tym razem to młodzi ludzie mogli ocenić swoich nauczycieli i żeby też mogli przygotować się do świadomego wybierania swoich reprezentantów i oddawania swoich głosów. W zeszłym roku konkurs organizowaliśmy tylko w szkołach średnich. W tym roku poszerzyliśmy ten konkurs również o szkoły gimnazjalne.
W 2013 roku frekwencja wynosiła 63,3%. Głosowało 1322 osoby, ale proszę wziąć pod uwagę, że dotyczyło to tylko szkół średnich. Natomiast w 2014 poszło także, konkurs poszedł także do szkół gimnazjalnych i mamy frekwencję jeszcze wyższą, bo 66,57% i głosowało 2842 młodych ludzi. Bardzo gratulujemy, naprawdę super frekwencja.
Drogi nauczycielu, młodzież bywa leniwa, próżna, cyniczna. Bądź dla nich wyrozumiały mimo wszystko. Twoja życzliwość i cierpliwość wobec młodych może zostać zlekceważona, niezauważona. Bądź dla nich życzliwy i cierpliwy mimo wszystko. Jeśli doprowadzisz młodych na najwyższe poziomy wiedzy i mądrości, możesz z przerażeniem zobaczyć, jak gubią w tym świecie to, co im pozwoliłeś poznać. Prowadź ich wytrwale mimo wszystko. Jeśli okazujesz młodym troskę i pomagasz im poruszać się w labiryncie młodości, możesz spotkać się z ironią i odrzuceniem. Pomagaj i troszcz się o nich mimo wszystko. Twoje zaangażowanie i czas ofiarowany młodym mogą zostać zupełnie niedocenione i zapomniane. Poświęcaj im czas i zaangażowanie mimo wszystko.
Jeśli jesteś dobrym i wrażliwym człowiekiem i pochylasz się nad młodymi, którzy są najeżeni od własnego bólu, możesz zostać odtrącony i wyśmiany. Bądź dla nich dobry i wrażliwy mimo wszystko. Dając całego siebie, pragnąc nauczyć młodych życia, usłyszysz czasem, że to niewiele i bez znaczenia. Mimo to dawaj z siebie wszystko. Młodzież bywa obojętna, raniąca, egoistyczna. Przebaczaj im mimo wszystko. Widzisz, w ostatecznym rachunku liczą się tylko te chwile, które są wielką wdzięcznością młodych za to, że byłeś obecny w ich życiu. I kochani, dziękuję Wam za to, że dostrzegacie w swojej pracy dzieci bardzo poranione, ale że i dostrzegacie dzieci bardzo zdolne i dostrzegacie dzieci tak zwanego środka, które są tak zwane bezproblemowe, a tak naprawdę też potrzebują Was jako ludzi dorosłych, jako wzorców, jako ludzi, którzy się o nich troszczą. Że jesteście wyrozumiali, zaangażowani, promujący każdy talent i też pochylający się nad każdym cierpieniem dziecka czy młodego człowieka. Naprawdę chylę przed Wami czoła. Wiem, jak trudna jest Wasza praca, bo sama od kilkunastu lat pracuję w szkole i jestem Wam wdzięczna za to, co robicie. I dla mnie te tytuły, którymi dzisiaj zostaniecie nagrodzeni, są więcej warte niż nagrody finansowe.
A teraz zapraszamy na występ uczniów piaseczyńskich szkół z grawitacji.
This is a story that I've never told. I gotta get this off my chest and let it go. I need to take back the light inside you stole. You're a criminal, and you steal like you're a pro. 'Cause all the pain and the truth I wear like a battle worn. So ashamed, so confused. I'm not broken or bruised. 'Cause now I'm a warrior. Now I got thicker skin. I'm a warrior. I'm stronger than I've ever been, and my honor is
Like a moth to a flame, trouble keeps on finding me. I've been hiding from my demons, all my prayers keep me breathing. Life is one big hypocrite, like a knife against the skin. I'm a hostage in this skin. Gotta help the weak ones win, so I'm running. I am running. Save me with your power. Shower me with your wisdom and truth. Save me with your power. I give you the will of my body, I trade you. In the midnight hour, I wanna show you I'm willing and I'm able.
Leave me with your powers.
I'ma live the dream, yo. No time to sleep, yo. If you know what we know, y'all finito. Looking through the people, I can see the people.
I symboliczna róża. Pani Krystyna.
Bardzo serdecznie chciałem podziękować organizatorom za zaproszenie mnie na tą wspaniałą uroczystość. Wyjątkowość tej uroczystości polega na tym, że oceniani są ci, którzy zwykle oceniają na co dzień. Przekażę wam skromny wyraz uznania, czyli to będą nagrody finansowe. Gratuluję.
Pan Zbigniew Merwa.
Bardzo się cieszę z inicjatywy, która została podjęta. Co prawda myślałem, że wszyscy nauczyciele nasi są najlepsi. Rozumiem, że wybieraliśmy z najlepszych jeszcze najlepszych, tak? W związku z tym, że nie wiem, kto wygrał jeszcze tak dokładnie, to najpierw chcę wręczyć podziękowanie tym, co wymyślili to. Będzie to losowo, bo nie wiem, jak poukładali teczkę, ok? Chciałbym wręczyć podziękowanie, o, całkiem nieźle, dla Michała Iwana, przewodniczącego Młodzieżowej Rady Gminy w Piasecznie, organizatora konkursu Nauczyciel z Klasą, za wkład pracy i osobiste zaangażowanie.
Okej. Takie same podziękowanie dla pani Kamili Bibas, przewodniczącej Rady Oświatowej w Piasecznie. Proszę Państwa, muszę powiedzieć, że tą panią już poznałem wcześniej. Oprócz tego, że jak każda kobieta bardzo piękna, to jeszcze bardzo mądra i świetny organizator. Także gratuluję. Piękne, piękne inicjatywy. I podziękowanie także dla pani Ewy Lubianiec, prezesa Fundacji Pomóż Dorosnąć, także organizatorka tego pięknego konkursu. I mam jeszcze jedno podziękowanie. Piotr specjalnie ze Stanów wrócił po to, żeby odebrać. Podziękowanie dla Piotra Kandyby, redaktora portalu Wspólnie Razem, także organizatora tego kursu.
Oh, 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 oh. I've been roaming around, always looking down at all I see. Painted faces fill the places I can't reach. You know that I could use somebody, yeah. You know that I could use somebody, yeah. Someone like you and all you know and how you speak. Waging a words to shade the poets and the street. You know that I could use somebody, yeah.
Mamy nadzieję, że za rok spotkamy się jeszcze w większym gronie. Już chyba do podstawówek nie pójdziemy, chociaż też jest taka koncepcja. A później do przedszkoli, tak jak Kamila mówi. <laughs> Bardzo gratulujemy, dziękujemy, życzymy wesołych świąt i przekazuję.
Jeszcze chcemy na koniec złożyć życzenia wszystkim Państwu owocnej pracy, aby nawiązując do słów Alberta Einsteina, które są zresztą zacytowane na tym roll-upie konkursowym, aby uczniowie uważali naukę za cenny dar, a nie za ciężki obowiązek. Tego Państwu życzymy.
Drodzy Państwo, chcemy, aby konkurs Nauczyciel z klasą wpisał się na stałe w wydarzenia, ważne wydarzenia w życiu Piaseczna. Nie jest to możliwe bez Was. Potrzebujemy Waszej współpracy. Dziękujemy Państwu serdecznie za to, że jesteście. Wszystkiego dobrego.